Jak budowa C P K wpłynie na rozwój ruchu lotniczego w Polsce? Jak wpłynie na rozwój przemysłu? Między innymi za chwilę o tym porozmawiam z moim gościem. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy na E F N I w Sopocie, a ze mną w studio profesor Michał Wolański, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Rozbudowa czy budowa C P K, bo to dzisiaj raczej tak, ale rozbudowa infrastruktury kolejowej, która się z tym wiąże, no, budzi sporo emocji. Czy to lotnisko dzisiaj, projektowane od wielu, wielu lat, ma sens, ma potrzeb-, ma, mamy potrzebę budowania go?
Tak, żeby przekonująco odpowiedzieć na to pytanie, wydaje mi się, że warto rozważyć ten projekt w takich trzech warstwach. Pierwsza warstwa to jest warstwa finansowa, to jest po prostu przedsięwzięcie, w które Skarb Państwa włoży kilkanaście miliardów złotych. Do tego zostanie wzięty kredyt na ponad czterdzieści miliardów złotych. A i tego typu przedsięwzięcie będzie samofinansujące, ono wręcz musi być samofinansujące, bo takie są przepisy unijne. Tak jak drogę czy linię kolejową możemy budować w celu uzyskania szerszych korzyści ekonomicznych, tak lotniska muszą być samofinansujące, bo jeżeli nie, to mamy zarzut niedozwolonej pomocy publicznej, ale również biorąc na większość pieniędzy kredyt z banku, no to bank po prostu sprawdza model biznesowy, sprawdza, czy to się zamyka, czy to się zamknie, nawet jeżeli będzie kosztowało trochę drożej, bo też takie stres testy bank musi robić. Jakby pod tym względem, jeżeli mówimy o lotnisku, mamy do czynienia z projektem samofinansującym się, oczywiście w takim kształcie, w jakim ono jest teraz, bo tak jak się kiedyś mówiło o lotnisku bardzo przewymiarowanym, to tam był bardzo konkretny problem związany z tym, że brało się kredyt na dużo więcej niż trzeba, w efekcie trzeba było spłacać odsetki od tego zbyt dużego kredytu, to się nie zamykało i to powodowało bardzo dużo złej prasy i złych emocji wokół projektu tego lotniska i w zasadzie tak się działo jeszcze do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ciekawostką jest to, że urealnienie projektu nastąpiło gdzieś w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy ówczesny zarząd zaczął szukać inwestora i przyszła francuska firma, która właśnie im powiedziała, słuchajcie, okej, my możemy w to wejść. To była mowa o wejściu kapitałowym na pod dziesięć miliardów złotych, ale wejdziemy w to, jeżeli biznesplan będzie realny. I wtedy zaczęło się cięcie C P K u do takiego poziomu, który z jednej strony pozwoli wygodnie obsłużyć ten ruch, który tam będzie, Ale z drugiej strony pozwoli z tego ruchu spłacać kredyty, które będą wzięte pod C P K, bo jeżeli one będą za duże względem ruchu, no to po prostu biznes się nie domknie. Więc to jest oczywiście ta pierwsza warstwa. A jeżeli mówimy o linii kolejowej wysokich prędkości, która jest bardzo ważnym elementem C P K u, w jej przypadku e, mówimy o projekcie, który idealnie wpisuje się w unijną politykę transportową. E, mówimy teraz bardzo dużo o zastępowaniu samolotów na krótkich dystansach koleją, o budowie spójnych transeuropejskich sieci transportowych, ale też Komisja Europejska od lat do nas mówi, słuchajcie, nie budujcie tyle dróg, budujcie kolej. Kolej bardzo łatwo może być zeroemisyjna, nie trzeba baterii, nie trzeba ładowarek, jest sieć trakcyjna, która jest znana od ponad stu lat, więc tutaj jest łatwość, wystarczy tylko zielony prąd w systemie energetycznym i już wszystko mamy załatwione. I co więcej, mówiono nam właśnie od lat, wydawajcie więcej na kolej, mniej na drogi i na tej kolei twórzcie nową wartość, a nie tylko odbudowujcie to, co było kiedyś stworzone przed zaborami. W związku z tym, jeżeli mówimy o linii kolejowej wysokich prędkości, to to jest wzorcowy projekt unijny. Oczywiście przy tak dużym projekcie będą indywidualnie negocjacje, natomiast ja sobie nie wyobrażam sytuacji innej niż dobrego dofinansowania takiej linii, a ona da, i tu przechodzimy do tej drugiej warstwy korzyści, oczywiście Polakom bardzo dużo takich korzyści bezpośrednio związanych z systemem transportowym. Po pierwsze, wreszcie pociągiem do Wrocławia będzie się jeździło normalnie, to trzeba powiedzieć, bo na razie jazda, no i tak się udało skrócić, najszybszy pociąg trzy godziny czterdzieści pięć minut, ale to wciąż jest sporo dłużej niż samochodem, to, to jest na około, mówimy o linii Wrocław-Warszawa teraz przez Poznań, bo teraz przez Poznań są te najlepsze czasy przejazdu, natomiast z trzech godzin czterdziestu pięciu minut zejdziemy do stu minut, zejdziemy do godziny i czterdziestu minut, czyli będzie ponad dwa razy szybciej, to będzie wreszcie konkurencyjne, fajne połączenie.
Mówimy na linii Wrocław-Warszawa. Mhm.
I można powiedzieć, że ta linia Y, ona będzie czymś w rodzaju centralnej magistrali kolejowej, no bo idzie z Warszawy, rozgałęzia się do dwóch dużych aglomeracji, tu jest bardzo dużo punktów wspólnych, natomiast to będzie coś jeszcze lepszego niż centralna magistrala kolejowa, bo po drodze mamy Łódź, centralna magistrala po drodze ma co najwyżej Opoczno-Włoszczowe, natomiast tu będziemy mieli po drodze Łódź, po drodze C P K, więc dwa y, duże generatory potoków, więc y, co więcej, w Polsce ruch wschód-zachód jest dużo większy niż ruch północ-południe międzynarodowy. Jednak granica niemiecka pracuje dużo bardziej niż granica czeska. W związku z tym tak naprawdę budujemy taką centralną magistralę kolejową B I S i jestem gotów się założyć, że za kilkanaście lat my sobie nie będziemy wyobrażali Polski bez Y, tak jakbyśmy sobie jej nie wyobrażali bez centralnej magistrali kolejowej.
Panie profesorze, no ale to od razu dwa pytania.
Pierwsze, czy dzisiaj, patrząc na świat i mówimy o tym, że trochę następuje deglobalizacja, przechodzimy bardziej na regionalizację, dzielą się te strefy wpływów w geopolityce, no to właśnie, czy zepnie się finansowo to lotnisko, bo będzie na nim ruch, jest budowane po to, żeby obsłużyć po pierwsze cargo. I, i, i czy, czy te finanse w tej perspektywie deglobalizacji będą się spinały?
Ja osobiście jestem wielkim fanem deglobalizacji, wielkim fanem ograniczania konsumpcji, ograniczania latania i zaczynam pod tym względem od siebie. Muszę powiedzieć, że ja samolotem latam teraz maksymalnie raz w roku. Wakacje staram się spędzać w Polsce albo w okolicy. Naprawdę mamy fajne tereny i wpływ tego na klimat jest dużo mniejszy, także jestem tutaj gorącym fanem deglobalizacji i takiej lokalnej, lokalnej konsumpcji. A natomiast z drugiej strony musimy mieć świadomość, że nawet gdyby się udało, co jest dużym wyzwaniem, zatrzymać wzrost liczby podróży lotniczych w skali Unii Europejskiej, to mamy procesy konwergencji, mamy procesy wyrównywania się poziomu konsumpcji Polski i krajów rozwiniętych, krajów powiedzmy trzona Unii Europejskiej. Przeciętny Polak podróżuje samolotami ciągle dwa razy mniej niż przeciętny Niemiec, dlatego że po prostu bardzo wielu Polaków nie podróżuje samolotami. W Niemczech jednak ta konsumpcja jest dużo bardziej powszechna i to się będzie zmieniało. Nic na to nie poradzimy. I powiem tak, o ile uważam, że potencjał lotniczy Warszawy jest w stanie bez problemu wzrosnąć dwukrotnie z tych przyczyn konwergencji, to rzeczywiście późniejsze wzrosty, one są pod pewnym znakiem zapytania, jak to się będzie zmieniało i osobiście jako osoba martwiąca się zmianami klimatycznymi mam nadzieję, że ten ruch się zatrzyma. W tym momencie mamy ruch w Warszawie dwudziestu milionów pasażerów. Jeżeli on nam wzrośnie i jeszcze trochę ściągniemy ruchu z okoła, mówimy o czterdziestu do pięćdziesięciu milionów pasażerów. I to jest moim zdaniem taki poziom, co do którego można mieć pewność. Reszta oby się to zatrzymało, chociaż też to nie jest pewne. Natomiast poruszył pan jeszcze jeden temat, on jest bardzo ciekawy. A i to jest bardzo ciekawa, i, i przepraszam, też powiedzmy sobie szczerze, ten ruch na Okęciu nie jest się w stanie zmieścić z bardzo wielu y, przyczyn związanych z hałasem, związanych z y, tym, że jeżeli chcemy zrobić dobry hub, a na Okęciu hub już się tworzy, to też nie jest coś takiego, że my tworzymy ten hub od zera, tylko tak naprawdę od kilkunastu lat rola lotu rośnie i znaczna część podróży na Okęciu, prawie połowa, to są podróże przesiadkowe, więc jakby my nie mówimy o procesie, który my sobie wymyśliliśmy, że on w przyszłości będzie miał miejsce.
Mhm.
My mówimy, tak, tak, o, o, hub na Okęciu już jest, tylko on się dusi i problem jest taki, że Hub to nie polega na tym, że ciągle samoloty przylatują i odlatują, tylko mamy takie fale przylotowo-odlotowe, ich jest kilka w ciągu dnia i po prostu moglibyśmy dokładać więcej samolotów, ale wtedy te przesiadki są na tyle długie, że one nie są konkurencyjne, a LOT konkuruje na bardzo ciekawych różnych rynkach.
Że chcemy go stworzyć, on już jest.
I takim przykładem, który podają koledzy z LOTu, jest rynek z Indii do Kanady. Warszawa ma połączenia z Indiami i Kanadą bezpośrednie, między innymi dzięki temu, że dopełniamy sobie te samoloty nie tylko ruchem Warszawa-Indie, Warszawa-Kanada, ale też tym ruchem, który wymaga marketingu, sprzedaży na rynku indyjskim, na rynku kanadyjskim do obywateli zupełnie innych krajów.
Mhm.
I to robimy i mamy tę siłę kumulacyjną w lotnictwie. Natomiast to, co pan powiedział, cargo pan powiedział, no to, to chcia-, do tego chciałem zmierzać.
No tak, panie profesorze, ale ten, ten ruch cargo, tak.
Jeżeli mówimy o ruchu cargo, to to jest w ogóle fenomenalna rzecz, nawet z takiej najprostszej przyczyny. Jeżeli sobie zrobimy symulację, ile dochodów podatkowych więcej uzyskiwałby polski budżet dzięki temu, że polski import, polski eksport i przy okazji regionu, a przede wszystkim import, będzie obsługiwany na polskim lotnisku, a nie na lotniskach niemieckich, to my tak naprawdę mówimy o korzyściach kilkudziesięciu miliardów złotych zdyskontowanych do teraz. Także tak naprawdę z jednej strony Skarb Państwa musi zainwestować dwadzieścia miliardów w lotnisko, które się zwróci w samofinansującym biznesie lotniska, natomiast z drugiej strony będziemy mieli kilkadziesiąt miliardów dodatkowych przychodów budżetowych, których my nie możemy w tym modelu wykazać. To się musi dopiąć bez tego, ale równocześnie to mamy. A ponadto oczywiście mamy kolejne korzyści związane z tym, że po prostu będziemy mieli bardzo ciekawą lokalizację dla przemysłu i dla logistyki. I tą lokalizacją, to jest to, co jest też bardzo ważne, dla, dla kogo będzie C P K w sensie takiego makroregionu Polski. Jakby Okęcie bardzo dobrze obsługuje Warszawę, natomiast to jest lotnisko pod wieloma względami starej generacji, ma już dziewięćdziesiąt lat. Jedyne połączenie kolejowe, jakie ma, to jest S K M K, a i to od niedawna. Natomiast standardem w tym momencie na dużych lotniskach europejskich jest to, że mają siatkę kolejowych połączeń dalekobieżnych, że ludzie z mniejszych miejscowości mogą sobie wsiąść do pociągu dalekobieżnego i wysiąść bezpośrednio na lotnisku. To widać na przykładzie Düsseldorfu. W siedemdziesiątych latach zbudowano tam tylko S-Bahn. On szybko przestał wystarczać. W dziewięćdziesiątych latach zbudowano przystanek na linii dalekobieżnej i to była petarda.
No to tu, tu przerwę, no bo powiedział pan o tym Y, no ale to ci, którzy zarzucają ten, jakby, że, że Y jest błędem, no bo, bo, bo mówią właśnie, Gdyby to były szprychy, koło, czy ten ogromny plan budowy infrastruktury kolejowej, to jeszcze łatwiej byłoby dojechać do C P K niż w momencie, kiedy teraz jest oparte to o tą, o, o Y.
Znaczy, powiem tak, szykujemy ogromny plan budowy infrastruktury kolejowej, natomiast sam pomysł Piasty i Szprych, on był częściowo fajny, częściowo przedziwny. Częściowo fajny, jakby tego nikt, nikt nie neguje budowy Y, to trzeba sobie powiedzieć, ponieważ Y bez wątpienia jest bardzo dobrym połączeniem, to co mówiłem, Pols- Warszawy, przepraszam, z Wrocławiem i Poznaniem.
Mhm.
Po drodze mamy Łódź, która bardzo słabo jest kolejowo w tym momencie skomunikowana. Jak będzie miała linię przelotową, to to będzie naprawdę game changer dla Łodzi i ja się z tego bardzo, bardzo cieszę i Łódź będzie też miała dostęp do lotniska z przyzwoitą interkontynentalną ofertą. To jest w ogóle, w ogóle rewelacja. E, mamy połączenie z centralną magistralą kolejową, tego też nikt nie neguje, więc połączenia z Krakowa i Katowic do C P K będą, chociaż dla Krakowa i Katowic lotniskiem pierwszy, pierwszego wyboru pozostaną ich lotniska, Pyrzowice, Balice, to jakby, to jakby zostanie i to jest zupełnie inna rzecz.
Mhm.
Natomiast pod hasłem Piasty i Szprych była też na przykład linia wysokich prędkości na Mazurach. Na tak zaludnionych terenach nie buduje się nigdzie w Europie linii wysokich prędkości. Były linie pod Rzeszowem, gdzie jeżeli w ciągu dnia byłoby dziesięciu pasażerów na C P K, no to byłby wielki sukces. I to, co my teraz robimy, to po pierwsze nie negujemy Y, wręcz przeciwnie, chcemy z niego zrobić prawdziwą kolej wysokich prędkości. I tutaj też rozwianie takiego mitu, zwiększenie prędkości do trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę teraz będzie kosztowało kilka procent więcej, jeżeli mówimy o kosztach budowy, poniżej pięciu procent, więc to są bardzo małe nakłady, a budujemy,
Niż roz-, rozwijać to za jakiś czas, a dzisiaj ograniczyć tą prędkość, tak?
znaczy to nie, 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 pięć procent więcej niż budować tak, jak miało być wcześniej, czyli na te dwieście pięćdziesiąt, ale tak naprawdę trzysta dwadzieścia, bo to też nie było wcale dwieście pięćdziesiąt, tylko było na trzysta dwadzieścia.
Mhm. Aha.
trzysta pięćdziesiąt jest niewiele droższe, bo tak naprawdę potrzebna jest przede wszystkim większa nośność wiaduktów po to, żeby utrzymały większe ekrany dźwiękochłonne. A większa nośność wiaduktów ma to do siebie, że jak się buduje na większą nośność, to jest niewiele drożej. A jak się potem już chce przebudowywać, to koszty są gigantyczne, więc chcemy uniknąć tego, co niektórzy zarzucają na przykład A dwa, że została wybudowana za wąsko.
Ro-, rozwijać, rozbudowywać. Mhm.
Chcemy budować infrastrukturę future-proof pod przyszłe standardy, ale też chcemy budować infrastrukturę, która będzie konkurencyjna, bo teraz jeżeli czas jazdy z Warszawy do Poznania już wynosi dwa piętnaście, to gdyby on na Y na dwieście pięćdziesiąt wynosił dwie godziny, to byłoby pytanie, dobra, po co wydaliście te sześćdziesiąt miliardów? sześćdziesiąt miliardów wymaga odpowiedniego efektu i ten efekt rzeczywiście będzie, to pokazują, tworzy się oczywiście Takie bardzo kompleksowe modele ruchu, które bazują na modelach wyboru konsumenckiego i one uwzględniają to, że będzie szybciej, ale trochę drożej i pokazują, że liczba pasażerów przy takim standardzie lotniczym godzina czterdzieści versus dwie godziny to jest duża różnica. Natomiast tak, wracamy do Air Cargo.
Mhm.
Tutaj, tak jak powiedziałem, mamy warstwę przychodów budżetowych zwiększonych, natomiast oczywiście mamy też warstwę tego, że stworzymy region w Polsce centralnej, który będzie bardzo atrakcyjną lokalizacją dla przemysłu wysokich technologii i moim skromnym zdaniem ten region będzie obejmował nie tylko po Warszawę, bo też było tak, że wcześniej był tak zwany obszar strategicznej interwencji wokół C P K u, który obejmował tylko fragment województwa mazowieckiego. Natomiast z punktu widzenia województwa łódzkiego, Łodzi zwłaszcza, która jest ośrodkiem akademickim o gigantycznym potencjale intelektualnym, a zawsze była tak trochę z boku europejskiego rozwoju. Aglomeracji toruńsko-bydgoskiej, bo my mówimy też o połączeniu kolejowym C P K u przez Płock, Włocławek do Bydgoszczy i Torunia. Aglomeracja toruńsko-bydgoska to też jest gigantyczny potencjał intelektualny, który powinien być dostrzeżony na mapie świata, a i to nie jest też taka aglomeracja czysto oparta na usługach, tylko w Bydgoszczy też są bardzo dobre tradycje industrialne. I jeżeli to włączymy do międzynarodowych łańcuchów dostaw, to możemy osiągnąć sukces podobny, jaki osiągnął w zasadzie jedyny region N R D, który, byłego N R D, który osiągnął sukces, czyli Saksonia. Więc ja liczę, że jakby mamy te trzy warstwy przynajmniej, samofinan-, czy cztery nawet, samofinansowalność, druga warstwa to są e, wpływ na same systemy transportowe, na rolę Polski i na polski przemysł transportowy.
Mhm.
Trzeci poziom to są dochody fiskalne bezpośrednio z przeniesienia ruchu. Natomiast czwarty to jest wykreowanie regionu, który będzie atrakcyjny i to, co jest też bardzo ważne, to jak się spółka C P K ostatnio zmieniła. Kiedyś była taką oblężoną twierdzą na to i, i część nawet ministerstw jej nie lubiło. Teraz bardzo współpracujemy z różnymi ministerstwami, między innymi wśród, wśród okres, średniookresowej strategii rozwoju kraju. Okolice C P K u mają być jednym z obszarów strategicznej interwencji. Tam mają powstawać dodatkowe inwestycje właśnie w szkolnictwo między innymi, dla logistyki, dla przemysłu, w strefę aktywności gospodarczej, po to, żeby to nie było tylko miejsce przeładunkowe, nie był tylko port, chociaż wiemy, że porty dają bogactwo, ale też, żeby był naprawdę fajny region w reindustrializ-, w reindustrializującej się Europie, który będzie bazował, i tu jeszcze jeden atut na sam koniec, na lotnisku bez zakazu nocnych lotów, bo większość europejskich hubów ma to do siebie, że ma zakazy nocnych lotów ze względu na hałas. Tutaj to lotnisko będzie w takim miejscu, że nie będzie nikomu szkodziło.
Panie profesorze, podsumowując, cztery, a nawet pięć razy tak. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był profesor Michał Wolański, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie.